Cześć! Oglądasz pierwszy szkoleniowy filmik Pro Run Wrocław. Szkoleniowy to znaczy, że postaramy się pokazać wszystko to, co jest związane z techniką biegu, tak abyś mógł samodzielnie wykonywać te ćwiczenia w domu. Na pierwszy ogień pójdą podstawowe ćwiczenia z zakresu mięśni brzucha, obręczy barkowej oraz grzbietu. Takie, które możesz wykonywać zarówno w terenie, jak i w domu. Także zapraszam do obejrzenia pokazu. Stare porzekadło biegowe, wręcz przysłowie, mówi, że jeżeli masz mocny brzuch, mocne plecy i mocne ramiona, to znaczy, że jesteś mocny. Te trzy elementy są jednymi z najważniejszych dla biegacza, dlatego warto się dla nich skupić i trenować je jak najczęściej. Jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, one stabilizują nam sylwetkę równolegle z mięśniami grzbietu. Mięśnie brzucha pracują nam przy każdym kroku biegowym, który wykonujemy, ze względu na delikatną rotację tułowia, którą wykonujemy w czasie biegu. Jeżeli te mięśnie będą naprawdę wysportowane, wtedy na pewno twój wynik będzie coraz lepszy. Jeżeli chodzi o mięśnie grzbietu, to diametralnie różnią się od mięśni brzucha. Różnią się tym, że potrzebują znacznie większych i intensywniejszych bodźców, aby być tak samo wytrenowanym jak mięśnie z przodu naszego tułowia.
Mówiąc najprościej, jeżeli wykonujesz dziesięć powtórzeń ćwiczenia na mięśnie brzucha, żeby wyrównać mięśnie grzbietu, powinieneś wykonać ich dwadzieścia. Ta zasada bardzo często jest nieprzestrzegana przez wielu osiłków w siłowniach, dlatego często możesz spotkać osoby, które tułów mają mocno przypakowany, ale są cały czas przygarbione, ponieważ nieprawidłowo trenują mięśnie grzbietu. Oto przykład kilku ćwiczeń, które możesz wykonać na tą właśnie część ciała. Obręcz barkową najłatwiej jest trenować poprzez wszelkiego rodzaju pompki i podciąganie. Nim przejdziemy do podciągań, warto skupić się na pompeczkach popularnych, które wersje można robić łatwiejsze oraz trudniejsze. Niezależnie czy czujesz w sobie dużą krzepę, czy trochę mniejszą, warto zacząć od prostszych wersji pompek. Prostsze wersje będą polegały na tym, że wykonujesz te ćwiczenia w skosie, ale o jakąś barierę. To może być płot, to może być szlaban, to może być drzewo nawet. Tak, aby yy, ciężar, który będziesz podnosił, nie był całym ciężarem twojego ciała. W miarę jak będziesz coraz lepszy i coraz sprawniejszy, możesz przechodzić do coraz to bardziej poziomej pozycji, a wręcz yy, gdy będzie ci mało, można podnieść nogi wyżej yy, niż tułów i wtedy yy, pompki naprawdę mocno, yy, mocno wchodzą. Oto przykład ćwiczeń.